Będziemy aplikowali żywicę bezbarwną Resin Decals w element betonowy. Zobaczcie, jak on jest mokry, wówczas ma taki kolor. To jest właściwy kolor tego betonu. Taki został użyty pigment przy produkcji. Tak jak tutaj mamy szary beton. Co zrobić, aby taki kolor, taki jak tam, gdy krawężnik jest mokry, został nam na stałe? Oczywiście użyjemy żywicy bezbarwnej Resin Decals. No niestety mamy wiatr, więc trawa trochę naleciała nam do żywicy. Malujemy, porządnie wcieramy krawężnik betonowy. Pierwsza warstwa oczywiście nam się wchłonie, zaś przy drugiej warstwie, kochani, kolor już będzie całkowicie widoczny. Dzięki naszej żywicy bezbarwnej Resin Decals ten krawężnik będzie odporny na brud, na wodę, będzie banalnie łatwy w czyszczeniu. Rozcieramy i kolor to jest jeszcze białe, jak wyschnie, będzie bezbarwne. Kolor będzie taki właśnie ciemny, jak właściwy kolor tego krawężnika.